Partnerem programu jest Centrum Handlowo-Rozrywkowe Focus Park Rybnik. Sponsorem programu jest salon kosmetyczny Guido Beauty.
Dzień dobry Państwu. Po wielu, wielu miesiącach prób i zabiegów w końcu udało mi się zaprosić do programu Dziękuję nie słodzę Tomasza Grubsona Iwancę, jednego z najbardziej znanych polskich raperów, muzyków, producentów muzycznych. Witam Cię, Tomku, dzień dobry.
Witam serdecznie. Udało się. Jest.
Chyba powinienem czuć się zaszczycony, ponieważ ponoć Kubie Wojewódzkiemu zajęło 10 lat, żeby zaprosić Cię do programu.
<laughs> No tak, to prawda. W końcu się zdecydowałem. Zawsze miałem jakiś taki wewnętrzny opór właśnie, nie?
Skąd ten opór właśnie?
Nigdy nie ciągnęło mnie do telewizji przede wszystkim. A że Kuba jest bardzo znaną i szanowaną postacią, bardzo szanuję Kubę też. Miał dużą oglądalność i to dlatego też nigdy jakoś nie ciągnęło mnie na tego typu program, do tego typu programu.
W swojej książce, tak, którą mamy, wielokrotnie mówisz, że nie lubisz taniego lansu, nie lubisz telewizji i tak dalej, ale tak się zastanawiam, czy napisanie książki o sobie nie wpisuje się troszkę w takie bycie celebrytą, bo wiadomo, że w Polsce w ostatnimi czasy każdy celebryta musiał napisać książkę.
Mhm. Tak jest. Każdy książka. <laughs> Tak.
A więc Mai Grubson.
Pomysł powstał tak naprawdę po wydaniu płyty Gatunek L, gdzie razem z Przemkiem Corso doszliśmy do wniosku, że fajnie by było powiększyć płytę muzyczną o nowelę Gatunek L, czyli chciałem po prostu, nie zmieściłem całej treści w tekstach na płytę, więc stwierdziliśmy, że fajnie by było zrobić taką limitowaną edycję gatunku L powiększoną o nowelę. No i wtedy padł pomysł napisania książki, ale nie dlatego, że dostawałem już kilkakrotnie propozycje napisania biografii. Oczywiście wszystkie propozycje odrzuciłem, bo stwierdziłem, że gdzie biografię w tak młodym wieku. I przespałem się z tą myślą pewnego razu i stwierdziłem, że skoro przekazuję różne wartości, różne rzeczy w tekstach, to przecież w książce tym bardziej mam większe pole do popisu.
Prawda? I sam wiem po sobie, co do mnie najbardziej dociera. No dociera do mnie najbardziej książka. Mnóstwo książek zmieniło moje życie, uświadomiło. Wieczorem siadałem w spokoju. To najbardziej do mnie trafia, więc stwierdziłem, że to będzie fajna opcja też dla fanów, ale też dla ludzi, którzy w ogóle nie znają Grubsona. Albo znają na szczycie, z utworu i tak dalej, nie?
To, co pozostanie we mnie po przeczytaniu tej książki, to ogromna przemiana Tomasza, ogromna przemiana Grubsona, o której mówisz ty, o której mówią twoi przyjaciele, którzy są cytowani w książce. Stało się to stosunkowo niedawno. Wnioskuję, że było to mniej więcej pomiędzy pojawieniem się twojego drugiego dziecka, a przeprowadzką do nowego domu. Gdzieś tak, jakiś taki przełom.
Tak, to był przełom.
Powiedz mi, co było tym bodźcem do twojej przemiany? Ja naszym widzom podpowiem, że ta przemiana ponoć polega na tym, osoby, które cię znają, mówią o tym, że Grubson bardziej słucha ludzi, Grubson jest bardziej empatyczny.
Tak.
Dużo większą wartością jest dla niego rodzina, dzieci najbliżsi i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy mówią o przemianie na lepsze.
Dokładnie.
Ale co było tym katalizatorem, który to spowodował?
Tak. Przede wszystkim rozwój mentalny, emocjonalny, rozwój świadomości, narodziny dzieci i też przeprowadzka. To te wszystkie czynniki. Dzieci, wiadomo, no, powinniśmy się uczyć od naszych dzieci. Dzieci spowodowały, że zacząłem jeszcze więcej obserwować, bo z reguły i tak jestem obserwatorem w życiu, ale więcej obserwować, więcej doświadczać takiej właśnie empatii. Pokazało mi, że ten taki ciągły bieg jest czasami niepotrzebny. Warto się zatrzymać i zrobić coś zupełnie innego. Ale też głównym powodem była zmiana otoczenia, chodzi mi o mieszkania.
No właśnie, dlaczego ten dom tak wiele zmienił? Przeprowadzka z bloku do domu.
Przede wszystkim przestrzeń, przede wszystkim przestrzeń.
Mhm.
Mieszkaliśmy w M5, ale miałem zrobione z jednego pokoju studio nagraniowe, więc dzieciaki miały tylko jeden malutki pokój. Była taka historia, że no, mieszkaliśmy na 9. piętrze, winda psuła się po prostu co 2 tygodnie, mnie nie było. Moja żona miała też trudności z dwójkiem dzieci, zejść nawet na dół do sklepu. I też przestrzeń, ja nie potrafiłem się skupić.
produkowaniem muzyki i tak dalej. I po przeprowadzce nagle bum, jest przestrzeń, jest natura, ja kocham naturę i jeszcze mogłem wyjść sobie po prostu przed dom, a pobiec do lasu. Miałem to tuż obok, prawda? To się wydaje, no bo przecież mieszkałem na ulicy Wandy, też niedaleko mam las, prawda?
Ale jednak zupełnie inne otoczenie.
Ale chodzi mi o taką intymność, zupełnie dokładnie.
No. Piszesz, że te warunki są tak przyjazne, że nawet z całą ekipą w ogrodzie macie próby, gracie.
Tak.
Zastanawiam się, co wasi sąsiedzi na to.
O dziwo powiedzieli, że tak krótko, <laughs> poważnie. Bo nie graliśmy oczywiście do pierwszej w nocy, tylko do 22, do 21. I to było też takie granie akustyczne, więc nie było aż tak głośno. I nie graliśmy non-stop, prawda? Były przerwy od grania, ale to też spowodowało, że poczułem, że brakuje mi właśnie takiego kameralnego, intymnego grania, koncertowania. I stwierdziłem, że to jest priorytet w ogóle na przyszłość teraz, żeby zrobić akustyczną płytę połączoną z nowoczesnością, ale takie granie intymne, kameralne, najlepiej byłoby zrobić koncert, trasę koncertową, gdzie zespół jest na środku, a ludzie dookoła siedzą.
No właśnie, słuchaj, wszyscy zastanawiają się, jaka będzie ta twoja kolejna płyta, ponieważ również wszyscy zgodnie orzekli, że ta ostatnia twoja płyta bardzo różniła się od pozostałych. Pojawiają się takie stwierdzenia: smutny Grubson, wkurzony Grubson.
Tak.
I też fani wyrażają takie pragnienie, że chcą ponownie optymistycznego, wesołego Grubsona.
Tak.
No, jaki będzie ten Grubson na kolejnej płycie?
Ja mogę powiedzieć, że już teraz po roku, bo rok temu została wydana ostatnia płyta Gatunek L, też stwierdziłem i też wiem, co spowodowało, że ta płyta taka jest, a nie inna, prawda? Przede wszystkim zmiana, znaczy płyta powstawała w trakcie przeprowadzki i tak dalej, czyli ten jeszcze taki ucisk spowodowany brakiem przestrzeni i też wolnego czasu spowodował, że ta płyta jest taka, a nie inna, ale też to, co się wydarzyło na świecie, tak naprawdę.
No ale co konkretnie cię tak poruszyło, tak?
To, co zaobserwowałem,
Mówisz,
sytuacja na rynku muzycznym, to jak ludzie młodzi podchodzą do muzyki, jaka jest ta muzyka, tak samo jeżeli chodzi o politykę, no, to wszystko miało wpływ na charakter tej płyty, na pewno.
no a jaka będzie ta następna?
A ta następna będzie na pewno wesoła, ale też będziemy poruszać jakieś takie tematy poważne, oczywiście.
Poważna.
Ale będzie dużo piosenek, to nie będzie taki stricte rapowany Grubson. Wydaje mi się, że ta płyta Gatunek chyba najbardziej była taka hip-hopowa, a teraz zdecydowanie będzie granie bluesowo, Bluesowo, soulowo, hip-hopowe też w miarę, ale na pewno zdecydowanie bardziej muzyczna i akustyczna płyta, nie?
Czy czytasz?
Ale będziemy poruszać więcej zabawy słowem i będziemy więcej poruszać tematów takich pozytywnych.
Tomku, opadła mi szczęka, jak przeczytałem tą historię z twojego dzieciństwa o tym, że miałeś wbitą w czoło strzałkę do rzutkę.
W głowę, tak. <laughs> Tak, tak, dokładnie.
Przez to leczyłeś się na padaczkę.
Tak, czołową. Mhm.
Ciekawi mnie, czy teraz jesteś zdrowy, czy wszystko już w porządku?
Tak, no nie miałem odkąd pamiętam, od 94 roku żadnego napadu. Byłem na badaniach jeszcze przed poborem do wojska i tam stwierdzili, że jestem zdrowy, ale każdy upadek na przykład na głowę lub uderzenie się o cokolwiek może spowodować nawrót, ale tyle razy już upadłem, nic mi się nie stało. <laughs> Więc nie miałem od 94, o ile dobrze pamiętam, żadnego ataku. Także jest dobrze.
Zaskoczyło mnie, że w swojej książce tak odważnie podjąłeś temat twoich przygód z narkotykami.
Mhm, tak.
To było takie dla ciebie oczywiste, żeby o tym powiedzieć?
Tak, bo dla mnie, bo zrobiłem to świadomie i po wielu, wielu latach tak naprawdę, nie? To niedawno tak naprawdę. Byłem ciekaw, ale to jest super, że to można zrobić świadomie i powiedzieć sobie, aha, tak to wygląda, dobra, super. I tyle, i tyle.
Wiesz co, może powtórz, streść to, o czym powiedziałeś w książce, bo myślę, że warto o tym mówić głośno i otwarcie.
Tak, oczywiście, że tak. Miałem taką sytuację, teraz przed trzydziestką, zawsze byłem przeciwko narkotykom i tak dalej. Mimo tego, że mieszkałem na takim osiedlu, a nie innym, gdzie tego było wszystkiego dookoła pełno. Dla mnie zawsze była muzyka najważniejsza i po prostu z czystej ciekawości chciałem spróbować, z czym tak naprawdę walczyłem, prawda? I spróbowałem, może nie wszystkiego, bez przesady, ale troszeczkę po trochu i tak jak przypuszczałem, zrobiło to na mnie, znaczy nie zrobiło to na mnie wrażenia w ogóle. Mam taką wewnętrzną jakąś energię, która powoduje, że jestem szczęśliwy i która no jest naturalna, a nie wywoływana przez sztuczne jakieś tam Rzeczy, prawda? Każdy człowiek jest inny i każdy jest... Największą choroba teraz XXI wieku to jest depresja i nie dziwię się, że ludzie sięgają po to, bo to jest gdzieś tam ucieczka.
Która jednak nie rozwiązuje problemu.
A ja która właśnie pogarsza. Ja zdecydowanie polecam wam książki, bo one rozwiązują naprawdę i uświadamiają.
Książki zamiast narkotyków, drodzy Państwo.
Tak, książki zamiast narkotyków i muzyka, wiadomo, muzyka jak najbardziej pomaga, ale książki również.
A ja mam teraz dla Ciebie pytanie od przyjaciela.
Dobry wieczór, a raczej dzień dobry, nie słodzę, widzowie wspaniałego programu. Dobry wieczór, Grubsonie, dobry wieczór, panie Wacławie. Mam takie pytanko do ciebie, mój drogi przyjacielu. Spełniłeś się już na drodze muzycznej, spełniasz się teraz w literaturze. Kiedy zobaczymy cię w filmie? Bo wiem, że jest to twoje jedno z największych marzeń.
<laughs> Proszę.
A więc to było pierwsze pytanie. Drugie pytanie, nieco łatwiejsze dla wszystkich w zasadzie widzów. Słuchajcie, co kocha najbardziej Grubson w seksie?
<laughs>
Ze siedziby Fankatak, najnowszej siedziby Fankatak, która jeszcze nie ma nazwy.
Dokładnie.
Wasz ulubiony redaktor terenowy Groszek, Greenlight Media, najważniejsza firma na świecie.
No tak.
No i teraz musisz koniecznie odpowiedzieć na dwa pytania.
<laughs> Oczywiście, jak najbardziej. No a propos, tak mogę powiedzieć, kolejnej przygody, bo przygoda z książką już się wydarzyła. Też ciekawa historia, po wydaniu książki, po odebraniu książki, o tak powiem. Jak przyjechałem do domu i żona moja Ania wzięła jeszcze gorącą książkę do rąk i mówi: wow, to powstało, to już jest. Gratulacje, super. Spełniłeś swoje marzenie teraz. Teraz ciekawe, kiedy kolejne, czyli jakiś film, może jakaś rola i tak dalej.
Film. No, to kiedy?
A ja mówię, no nie uwierzysz. Właśnie przed chwilą dostałem propozycję. <laughs> Naprawdę tak było. I sam to nie umiałem uwierzyć. Oczywiście przespałem się z tym, przeczytałem scenariusz i tak dalej. I zgodziłem się na to. Oczywiście nie jest to pierwszoplanowa, ani drugoplanowa rola, ale ja nie wiem, czy ja mogę w ogóle o tym mówić.
Co to będzie?
Także to będzie film kinowy na pewno. Można tak powiedzieć, że to będzie dramat, ale z wstawkami humorystycznymi, także nie taki...
I ty będziesz w tej części humorystycznej, tak?
Też, tak, <laughs> tak, dokładnie. Będę tą postacią taką pozytywną, o.
I prawdopodobnie będę grał siebie, bo chodziło o to, żeby być jak najbardziej autentycznym.
A kto będzie reżyserem tego filmu?
Reżyserem jest Marcin Głowacki. Przyjechał z Krakowa na spotkanie, żeby omówić właśnie i powiedzieć, jak to jest i o co tak naprawdę chodzi. I jak najbardziej zgodziłem się na tą propozycję. No i kolejna przygoda przede mną, tak naprawdę.
Kiedy film będzie w kinach? W przyszłym roku czy za 2 lata?
Z tego, co mi wiadomo, to w przyszłym roku na listopad.
No pięknie, ale było jeszcze drugie pytanie od metrowego.
Tak, co lubię <laughs> Grubson w seksie najbardziej, to że ma metrowego.
Ha!
<laughs> Taka jest odpowiedź.
Mistrz ciętej riposty.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
Tomku, każdego z moich rozmówców pytam, za co lubią Rybnik, swoje miasto, a co irytuje w tym mieście.
Mhm.
Jak to jest w twoim przypadku?
Na pewno za to, że mam tutaj swoich ludzi, przyjaciół, rodzinę. Za to, że jest w nim tak mnóstwo zieleni. Naprawdę, można poczuć się przez chwilę, jakby się było na Mazurach. I to mi się najbardziej podoba. O klimat, o ludzi, ale irytuje mnie najbardziej to, że wiadomo, chyba tak jak wszystkich, że nie jest zbyt zdrowo, na zasadzie powietrza.
Nie ma czym oddychać.
Nie ma czym oddychać i to mnie martwi najbardziej. Jak jeszcze mieszkałem wcześniej na ulicy Wandy, to bardzo blisko centrum, więc przyjechał do mnie kolega z Lublina pewnego razu i mówi: oj, dzisiaj mieliśmy iść na spacer, ale widzę, że tutaj jak mgła u ciebie jest o tej porze roku. Ja mówię, że to nie jest mgła, wyjdź sobie na balkon i poddychaj. Niestety to nie jest mgła, a smog. I śmialiśmy się, bo akurat był jakiś zakup telewizora czy coś takiego, już dokładnie nie pamiętam, ale wiem, że odpaliliśmy, dawno się nie widzieliśmy, a on jest fanem piłki nożnej, więc mówię, chodź, złupię cię na konsoli PlayStation, więc włączyliśmy FIFA i akurat włączył się mecz i śmialiśmy się, że gramy w Rybniku, ponieważ była mgła, nie? <laughs> Ale cieszę się też, że Rybnik się bardzo rozwinął i to jeżeli chodzi o infrastrukturę i tak dalej. Naprawdę jestem dumny z mojego miasta.
Tomku, cytat z twojej książki. Jaki plan ma Tomek na przyszłość, co jest w jego głowie, nie wie nikt poza nim. Troszkę już powiedziałeś, co jest w twojej głowie, ale powiedziałeś o najbliższym projekcie, film.
Tak. Mhm.
Mnie interesuje, co jest w twojej głowie generalnie.
Aha.
Jakie sobie stawiasz cele w życiu do osiągnięcia w tej chwili?
Staram się wymyślać projekty, które zostaną zrealizowane w najbliższym czasie. I przyszły rok jest rokiem naprawdę No mnóstwo pracy mnie czeka, ponieważ w przyszłym roku mija dokładnie 10 lat od wydania pierwszej legalnej płyty, czyli ORS. Jeżeli miałbym liczyć dorobek tam artystyczny, no to wiadomo, że to jest więcej, chyba 17 lat. A jeżeli mówimy o pierwszym legalnym wydawnictwie muzycznym, to to jest 2009, sierpień 19. I chciałbym zrobić taką niespodziankę, znaczy niespodziankę, prezent bym powiedział, dla fanów płyty ORS, bo chcemy ją zremasterować. Okazało się, że mamy możliwość, ponieważ mamy te ścieżki. A oprócz tego chciałbym zrobić taką trasę koncertową z orkiestrą symfoniczną w takich lokalach jak Noc i tak dalej, ale też u nas w teatrze i chciałbym, zależy mi na to, żeby pierwszy koncert oczywiście był tutaj. Pierwszy albo ostatni, zobaczymy jeszcze. Z całą orkiestrą, nowe aranżacje muzyczne, goście oczywiście. I z tego zrobić, z tych 6-7 koncertów w takich salach, zrobić płytę i wydać razem z tą zremasterowaną. Oprócz tego jest tak samo dziesięciolecie Trzody Crew i to, że nie graliśmy przez tyle lat z chłopakami. Chcemy zrobić też takie ekskluzywne 4 koncerty w dużych salach z Trzodą Crew. Oprócz tego ten akustyczny projekt, prawda? Więc jest dużo na tyle, żeby skupić się tylko i wyłącznie na tym. W międzyczasie jest gdzieś ten film, jeszcze powstają inne pomysły, także jeszcze powstaje temat książki, ale to spokojnie.
No właśnie, przyszedłeś dzisiaj tutaj na spotkanie z książką.
Mhm.
Pomysł jest taki, żeby przeznaczyć ją na konkurs dla widzów Dziękuję nie słodzę.
Tak, dokładnie.
Przed programem wymyśliliśmy zadanie dla widzów, dla tego, kto chce tą książkę z autografem wygrać. A więc, Tomku, jakie zadanie?
Chcemy, żebyście napisali czterowersowy refren na temat spotkania w tym programie.
Grubson Dziękuję nie słodzę. Taki temat, czterowersowy refren.
Dokładnie. Grubson, tak jest. Tak.
Na wasze propozycje czekamy przez tydzień
Może być poważnie, może być humorystycznie.
od opublikowania, od premiery programu, premiery odcinka. Po tygodniu komisyjnie razem z Grubsonem rozwiążemy konkurs.
Tak.
Książka z dedykacją czeka.
Z dedykacją Przemka, Korso i moją.
Świetnie. Tomku, bardzo dziękuję za spotkanie. Moim Państwa gościem był Tomasz Grubson Iwanca, a ja na zakończenie proszę o dedykację.
Również. Dzięki wielkie. Oczywiście.
Dzięki.